Esta es la casa de Jason. This is where you live.
To jest mój dom. Tu mieszkasz?
Hola ustedes.
Dzień dobry.
Hola usted.
Uszanowanie. Jestem Gabriela.
Gabriela, mucho gusto. Soy Jason.
Miło mi. Eisen.
David.
Dawid.
Roman. Sí.
Roman.
Roman, mucho gusto.
Miło mi.
Rodrigo. Rodrigo.
Rodrigo.
Bueno, bueno.
Przyszedłem w samą porę. Nadchodzi zima, więc rodzina Orlanda jutro zabierze stąd bydło na cieplejsze pastwiska.
Acá los terneros sufren mucho, entonces hay que llevarlos para un lugar más cálido.
Moje krowy cierpią. Jest im tutaj za zimno. Przed zachodem słońca muszą przygotować zwierzęta do drogi. Zaprosili mnie do pomocy.
Vamos.
Jedziemy. Krowy rozeszły się po wielkim pastwisku. Zdolności jeździeckie tubylców pozwolą im zapędzić je do zagrody.
Just kind of scan the land.
Rozejrzę się.
There's a couple up there.
Tam jest kilka sztuk.
Just slowly bringing them.
Powoli je zaganiam.
Yeah. Keep them all moving in the
Pilnuję, żeby szły w dobrą stronę.
yeah, this is quintessential understanding group dynamics.
Tu trzeba rozumieć dynamikę stada.
Nice, nice.
Nieźle. Przed nami ostatni etap tego zadania.
Got one on the loose.
Mamy zbiega.
Get, go on, get, go, yeah, yeah.
Szybciej.
Come on, up, up,
Jeśli ciele ucieknie, zostanie tu.
yeah,
I nie przetrwa zimy.
yeah. Come on, get him, go on, get him.
Wraz z Orlandem zawracamy ciele.
Orlando's got him too, huh?
Zajechał mu drogę. I pędzimy do stada.
Woo-wee. Nice job.
Dobra robota.
A little bit of action.
Trochę ruchu.
Bueno, bueno. <laughs>
Bydło zostaje zamknięte, a my wracamy do domu na gulasz drobiowy.
Gracias.
Dziękuję.
Caliente, bueno.
Gorące.
Huele rico.
Pięknie pachnie. I na pstrągi ze strumienia.